Cześć, ja się nazywam Pater i witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Jak widzicie, przed Wami stoi fotel gamingowy od firmy Huzaro. Jest to najtańszy, najmniejszy, pierwszy w ogóle chyba model, o ile się nie mylę. Jest to model 2.5, czyli 2,5, Huzaro Force 2.5. Jest to model, który kosztuje 249 zł. Jeżeli chodzi o montaż, jest on dosyć łatwy, jest on dosyć prosty, ale jest jeden minus, że no niekiedy te śruby nie są dobrze spasowane, w sensie takim, że te miejsca, gdzie wkręcamy śruby, no czasami nie są prosto poprowadzone te miejsca i ta śruba idzie w dziwnych innych miejscach, w których nie powinna iść, czyli pod jakimś lekkim kątem, z czym lekki miałem problem. A ogólnie fotel posiada tilt, to znaczy takie bujanko, możliwość bujania się. Możemy sobie regulować te bujanie, możemy je zablokować. Mamy klasycznie opuszczanie i powiększanie. Jest to do 140 kg w taki fotel i on cały się prezentuje takowo, sprytnie. Cały fotel, jeżeli mógłbym Wam to pokazać, to przyczepiłbym się do kilku szczegółów. Tutaj na przykład sami nie wiem, czy widzicie, tutaj są takie dziurki, że tutaj mamy miejsce, palec nam wchodzi, niteczki pojedyncze u dołu na przykład widoczne są niteczki, nie wiem, czy to będzie akurat tutaj widać, ale tutaj na dole mamy niteczki, które nam tutaj odstają. I ogólnie jakość tego wykonania jest średnia tego fotela, ale jeżeli zobaczymy na kwestię cenową, kosztuje 249 zł i jest to jeden z najtańszych, powiedzmy, gamingowych, bo na dobrą sprawę nic z gamingiem, z gamingowością nie ma nic wspólnego oprócz tej ekoskóry, którą dorzucają wszędzie. Nie mamy możliwości regulacji akurat w tym modelu rąk, podłokietników. Nie mamy możliwości regulacji sobie Nie dostaliśmy w zestawie żadnej poduszki, niczego, niczego dodatkowego. Dostaliśmy, tak jak wy widzicie, instrukcję obsługi, karton, te wszystkie rzeczy. Z takich fajnych opcji to dół tutaj naszego fotela, czyli te, jakby tutaj widzicie, oto ramię, te, na którym stawiamy, te pięcioramienne ramię. Jest metalowe, nie plastikowe, jak w większości konkurentów ma, że jest po prostu plastikowe ze względu na budżet. Natomiast jeżeli jeszcze go przybliżymy tutaj, no to tutaj nie mamy żadnego wypełnienia, tak jak są, że plasticzki tutaj mamy i tu jest tylko zwykłe obszycie. Czy to będzie coś dawało, zobaczymy w późniejszym czasie. Tak on się prezentuje cały. Jeżeli na niego usiądziecie, to jest dość wygodny. I nawet ja, bo jestem dość duży, szeroki i jak najbardziej ok. Nie wiem, czy wspominałem, ale waga maksymalna to jest do 140 kg i tutaj akurat jest wszystko ok. Z dużych takich minusów, no to właśnie te nitki. Karton był trochę taki, wiecie, nie wiem, czy to wina kuriera, czy to wina samego pakowania, bo był już kilka części, jak bodajże chyba ramię wystawało te dolne. Nie wiem, jak to dokładnie się nazywa, ale nazywajmy to ramię, które mocujemy całą konstrukcję i kółka i tak dalej. No to wystawało z kartonu. Nie, ładnie to nie wyglądało. I jeżeli się przyczepiać już jeszcze takich totalnych szczegółów, no to tutaj sami widzicie, wypełnienie tego jest takie średniawe i jeżeli już patrzymy na całe wypełnienie, to jest tak średnio. Tutaj sami widzicie, mamy puste takie pogięte, takie i z drugiej strony mamy to samo. Tutaj też widać kilka takich rzeczy, że tutaj nie mamy gąbki, mamy jakieś drewno czy sklejkę, coś już wyczuwamy pod palcem, a powinna być taka gąbka mięciuśka, żeby to wszystko dookoła było, bo tutaj już to jest. A tutaj no niestety chyba zbrakło. Z drugiej strony już jest całkowicie inaczej. Już tutaj jest mięciutko i tutaj jest już całkowicie, tutaj już mamy wyczuwalne, ale już mniej. Tutaj na górze też takich kilka szczegółów mógłbym tutaj dodać. Zobaczcie tu Wszystko to się odbija. Nie wiem, jak to z czasem będzie. Wiadomo, to jest ekoskóra ta i ona jest dosyć tandetna, jeżeli chodzi o same użytkowanie w ciepłe dni, ale rzekomo ma to mieć takie krateczki, które ma niby oddychać. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na dzień dzisiejszy, jeżeli macie mały budżet, szukacie fotela, który będzie w miarę wygodny i będzie spełniał wasze minimalne takie oczekiwania, wiadomo, najmniejszym takim modelem, który z Huzaro można polecić, to są modele za minimum 400, więc to jest podwójna prawie że kwota. I tutaj mamy ten plus, że za około 250 zł nie mamy innej konkurencji, bo wszystkie inne firmy, chyba że jakieś chińskie no-name'y, wtedy dostaniecie to w takiej cenie jak ten model Huzaro. Huzaro jest to, przynajmniej tak na stronie pisze, polska firma, więc tutaj mamy taki plus, że mamy 4 lata gwarancji. Nie wiem, na co to polega ta gwarancja, na czym. Czy to jest jakby nam się fotel, nie daj Boże, rozdarł, czy coś od siedzenia, czy to też uwzględniał, czy tylko jest po prostu na ten gazownik, czy jak to się tam nazywa. W każdym bądź razie fotel wygląda jak wygląda. Jest też wersja kolorystyczna czerwono-czarna, jakby ktoś chciał. Ja oczywiście nie wybrałem jej, bo uważam, że czerwono-czarna jest brzydka, taka chamski ten czerwony jest i w ogóle lepiej wziąć ten kolor. No i na samym fotelu siedzi się w miarę wygodnie i w miarę mogę go polecić. Za 250 zł to jedynie może byście dostali coś w marketach pokroju IKEA, czy jakiś Intermarché, czy jakiś inny market, który wrzucą jakiś tam fotel. Będzie on no-name'owy, ale będzie jakiś tam o waszych preferencjach. Nie jest to fotel kubełkowy i to jest z jednej strony plus, z drugiej strony minus. Zobaczycie sami, jeżeli chcielibyście go kupić, no to sami sobie pomyślcie, czy taki model będzie Wam pasował. Nie mamy regulacji właśnie podłokietników, to jest właśnie minus takich tanich foteli. Ciężko jest znaleźć w ogóle jakikolwiek tańszy model niż 380 zł, 400 zł, żeby miał podłokietniki regulowane w jakikolwiek sposób. No i tutaj sami widzicie, jak ten fotel się prezentuje. Firma Huzaro jest to Firma, która za darmo Wam wyśle fotel. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego fotelu, to możecie napisać. I ja, jeżeli chodzi o tą kwotę, to jak najbardziej mogę polecić. Jeżeli by był droższy, o chociażby kosztował 325, 370, nie wiem jakim cudem, ale jakby tak kosztował, to już ten model fotelu bym odradził. Nie wiem, jak to jest z wyższymi modelami, ale jeżeli jakimś cudem firma Huzaro to ogląda, a chciałaby podesłać fotel do przetestowania, jakiś taki lepszy model, nie ten najtańszy, to ja jak najbardziej mogę taki fotel przyjąć i zobaczymy, jak on będzie się sprawdzał, bo ten model, no wiadomo, jest cena dosyć niska i za tą cenę mogę polecić jak najbardziej. Jeżeli by był droższy, no to oczywiście nie, bo dużo, dużo minusów tutaj jakkolwiek znalazłem w tym fotelu. No i sami zobaczcie, jak się siedzi na takim fotelu. Na takim fotelu, jak sobie usiądziemy, pyk. I tutaj mamy możliwość odblokowania bujanka i możemy sobie chwilę się pobujać. Mamy możliwość regulacji tego bujania, co jest fajną opcją. No i sobie zablokowaliśmy teraz i to jest najmniejsze, jakie możemy tutaj sobie zniżyć. I to jest najniższa możliwość. I wtedy mam wrażenie, że jest lepsze bujanko. Że wtedy jest o wiele, wiele sympatyczniejsze to bujanko. Chociaż mamy pod spodem regulację i jak sobie uregulujemy, tak możemy ten fotel po prostu sobie dostosować do siebie. Ja osobiście ze swojej strony polecam, bo w tej cenie nie znajdziecie nic lepszego. To by było na tyle w tym materiale. Jeżeli Wam się spodobał, no to oczywiście łapeczka, subik i dzwoneczek. I nie wstawiałem żadnego montażu, no bo wiecie, sam jeden byłem do tego składania i jedna osoba spokojnie ogarnie składanie tego fotela bez problemu. I jest delikatny problem z oparciem, ale dacie sobie bez problemu radę. Nawet osoby, które pierwszy raz mają kontakt z takim fotelem, to jak najbardziej też mogę to polecić takim osobom. Jest to łatwość w składaniu takiego fotela. Macie bardzo fajną instrukcję, która jest prosta, łatwa i przyjemna. I dodatkowo macie wszystkie rzeczy, wszystkie śrubki, nie śrubki, nie macie w woreczkach, jak są nawet droższe firmy, które wysyłają, które produkują fotele, mają zwykły woreczek, chociażby bodajże, teraz sobie nie przypomnę, ale jest jedna taka firma, dosyć znana, fotel kosztuje 2 razy niż on.
A nawet więcej niż dwa razy i wysyłają w woreczku. Tutaj mamy blister taki plastikowy i wszystko ładnie poukładane, więc wiemy, jakie śrubki mamy, jakie śrubki do czego i fajnie jest to opisane. Więc tu jak najbardziej jestem za. To by było na tyle. Widzimy się w kolejnych materiałach na moim kanale. Cześć!